Nie powinno być żadnej pracy w niedzielę.
Czy to
Żadnej. Przesadzają, bo pieniądze szczęścia nie dają.
nie dają? Powinny być niedziele handlowe do internetu.
Nie, nie powinny być w żadnym wypadku, nie powinny być.
Też tak myślę. Dlaczego nie?
Dlatego nie, że jest i w sobotę można się okupić, odpoczywa się. Robi się obiad i się odpoczywa.
Czy powinni się zająć rodziną, dziećmi też?
Oczywiście, spacer, las, wycieczka.
No bo młodzi... Rozumiem. Czy wycieczka, odpoczynek? Bo młodzi mówią, że chcą sobie jeszcze dorobić. Nie przesadzają. Jak te, mają pięć sześć dni, że jeszcze...
Nie, o, w niedzielę to się nikt nie dorobił, nie powinno być żadnej pracy w niedzielę.
Czy to...
Żadnej.
Czy przesadzają, że chcą dorobić?
Przesadzają, przesadzają.
Pięć, pięć dni da się dorobić, sześć?
Przesadzają, bo pieniądze szczęścia nie dają.
Nie dają. Czy... A też zdrowia szkoda, tak? No jak siedem dni będzie pracował, to się przepracuje, tak?
To oczywiście, oczywiście. Ja bym nigdy nie pojechała do Niemiec na zarobek, ani też.
Pani kiedyś pracowała w niedzielę?
Nigdy, no jak musiałam na fabryce, to, to musiałam.
No wiem, musiała pani.
To z musu szłam.
Bo dużo osób mówi, że e, powinny być zarobki, jak ktoś już pracuje, że...
Bo robiłam na pasie i musiałam zalać samochody, to jeszcze samochód po mnie przyjeżdżał. To musiałam.
To, to musiała, tak?
To musiałam z musu.
A nie wiem, kina, teatr, tam też ludzie pracują, restauracje, wszędzie ludzie pracują, oprócz handlu.
No, można popatrzeć. A no, no w ki-, kin, a teraz kin to ja nie chodzę, nie wiem. Kin to, nie wiem, czy w Starachowicach jest kino w ogóle.
Kiedy młodzi mają zrobić zakupy? Niech pani skupi.
No po pracy, no.
Pracuję, do osiemnastej pracuję, cały tydzień.
No to co, ale sklepy są, y, chodzą, sklepy są do dwudziestej, do jedenastej.
Do której?
Y.
Czy da się zrobić, bo nie mówią, że muszą mieć tą niedzielę.
Oczywiście, że się da. Jak kto chce, to wszystko się da.
A pani kiedy robiła, jak pani była młodsza? Z, yy...
Jak byłam młodsza, musiałam, byłam, miałam ciężkie warunki życiowe, miałam dwoje dzieci, mąż, męża nie miałam, byłam sama, wychowywałam dzieci i musiałam przeżyć to.
Tak, jak to wyglądało? To zrobiła pani. I robiła pani.
I nie miałam pieniędzy, bo teraz to mają po pięćset złotych, po
Teraz mają pieniądze? Czy powinny być niedziele handlowe? Takie pytanie.
Nie, proszę pana, nie powinno być.
Jaki powód? No pan...
Ludzie powinni trochę odpocząć i dzieci powinny mieć mamę w domu i tak dalej.
Odpocząć.
I tak dalej.
Tak.
U Niemców nie ma niedziel handlowych, u Francuzów nie ma, tylko u nas, pani, muszą Niemcy i Francuzi zarabiać, a nasi
A, czyli to chodzi o to też. Czyli praca nie najważniejsza w życiu dla pana.
nie.
Odpoczynek też jest ważny, tak?
Rodzina też jest ważna.
Tam gdzie pracował cały tydzień, to nie zachoruje.
Wystarczy, jak się pracuje solidnie przez tydzień, przez, przez pięć dni, to by wystarczyło.
Na tygodniu, przez pięć dni powiedzmy szczerze. To by wystarczyło.
Zakupy można zrobić.
Zakupy zrobić. Właśnie, kiedy mają robić zakupy? Pracują do siedemnastej, osiemnastej cały tydzień.
Proszę pana, jest wolna sobota.
To na sobota.
Jest wolna sobota. Wolną sobotę można zrobić.
No tak, w sobotę. A powiedzmy w sobotę też pracuję do siedemnastej. Co wtedy? Do której są sklepy?
Proszę pana, yy,
Wieczorem da się?
wieczorem da się zrobić.
Da się. No to są supermarkety.
Po drodze, po drodze z pracy można wstąpić w jakieś zakupy.
No tak.
Raz dzien, codziennie coś kupić i jeszcze, a nie, nie, nie musi ta, oczywiście ta, co pracuje.
Albo ktoś z rodziny może kupić, tak? Mąż, żona przecież może iść, nie musi ta osoba, co pracuje. No za pana czasów nie było ani supermarketu. W kolejkach się stał cały dzień i ludzie nie czekali.
Nie, nie, proszę pana, nie.
Nie było nic handlowych, nic. I dało się.
U Niemców nie ma niedziel handlowych, u Francuzów nie ma, tylko u nas, pani, muszą Niemcy i Francuzi zarabiać, a nasi, tak, a nasi, a nasi politycy, a nasi pseudopolitycy biorą za to kasę, łapówki.
A, czyli to chodzi o to też, tak? Nie powinno tak to wyglądać.
Bo to, bo to oni dążą do tego, żeby ludzie pracowali w niedzielę.
Niedziele handlowe czy powinny być?
Nie.
A dlaczego?
Dlatego, że szkoda mi ludzi. Wie pan? Tych, tych kobiet mi szkoda.
Rozumiem.
Ja, e, koło mnie jest taki sklep e, osiedlowy, tylko duży.
Żeby sobie...
To proszę pana, jak ja patrzyłam, to e, w niedzielę jedna, dwie, trzy, cztery. No, a kobiety nie.
Czyli, czyli nie ma zainteresowania, a ludzie tam muszą pracować, tak?
A kobiety muszą siedzieć i pracować, przecież też mają rodziny.
Bo dużo osób mówi, żeby zrobiło sobie młodych zakupy w niedzielę, bo nie mają czasu, bo pracują do osiemnastej przez cały tydzień. Co pani im radzi? Czy nie przesadzają?
No, muszą się też trochę zająć dziećmi, a tak, tak.
Czyli rodzina jest ważniejsza niż zakupy.
Nie, zakupy, nie, nie, zakupów to, wie, wie pan co, przyzwyczaiły, bo tak to, a polecę do sklepu.
Czy lepiej, żeby odpoczęli? A... To kiedy mają robić zakupy? Pracują do osiemnastej przez cały tydzień.
A w tej chwili żeśmy się przyzwyczaiły i, i, i robimy normalne zakupy.
No bo senior może sobie zrobić, tak na tygodniu, kiedy chce, a młody kiedy, kiedy ma sobie zrobić te zakupy?
Tak, no właśnie, no właśnie.
Czy wieczorem, czy rano, kiedy pani...
Wie pan, przecież mają czas młodzi.
Nie, jak pracuje do dziewiętnastej powiedzmy, od rana. Cały tydzień.
No to jest problem trochę, to jest trochę problem, faktycznie.
A wieczorem można zrobić, do której są sklepy?
No na przykład u nas jest do dwudziestej. No także ja, może przedłużyć, może
Co do dwudziestej? Czy, czy jest? Jazdów,
Ja
przedłużyć jest.
supermarket.
teraz no chodzę na rehabilitację, to już pięć tysięcy wydałam.
Na rehabilitację.
Chodzę prywatnie, bo
Ale czego prywatnie pani musi iść na rehabilitację?
no bo się czeka rok czasu na rehabilitację.
Czy tak to powinno wyglądać? Całe życie pani płaciła składki, pani musi i tak się prosić prywatnie później. Płacić znaczy.
No, no, no proszę pana, płaci. Powinno być tak, żeby było, żeby się dostać, przypuśćmy za dwa tygodnie.
Czy, czy żeby się dało dostać? Idź.
Nie wiem. Będę, będę była
No pani teraz ile płaciła do tej pory? Za światło na przykład. Pani tam mniej więcej tak.
sto pięćdziesiąt złotych.
Tak pani przyjdzie na przykład trzysta. I tak wszystko.
No to niestety będę, wy-, <laughs> będę wyłączać wszystko.
Woda drugie tyle, gaz. Będzie ładnie. No nie, ma, nie będzie wyjścia.
Po ciemku, po ciemku.
No bo jak?
No niestety.
Powinny, powinny być niedziele handlowe.
Nie, ludzie muszą odpocząć od pracy.
Odpocząć, czyli co? Rodzinom, dziećmi się zająć?
Oczywiście, jak najbardziej.
No bo niektórzy mówią, że chcą dorobić, ale to czy przesadzają, czy, czy sześć dni im nie wystarczy.
Nie, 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 nie. Rodzina jest najważniejsza.
Drugi argument jest taki, że chcą sobie, że kiedy mają zrobić zakupy młodzi? Pracują cały tydzień do siedemnastej, osiemnastej. Co mają? W sobotę.
Sobotę.
A ktoś w sobotę pracuje. Kiedy ma zrobić zakupy? Tak sobie w niedzielę zrobił.
Nie.
No bo sklepy są do której czynne? Na tygodniu. Niech pani zastanowi.
Do osiemnastej chyba, do dwudziestej, te większe super...
Nie no, ona te większe do dwudziestej drugiej chyba, trzeciej nawet niektóre. A jak pracują do siedemnastej, a sklep do dwudziestej drugiej, to, to nie mogą zrobić?
Zdążą, oczywiście.
To zdążą. Bo oni to mówią,
Niedziela powinna być zamknięta, nie powinno być żadnego handlu.
no bo, bo mówią, że są zmęczeni, nie będą robić wieczorem i tak dalej. Wie pani, o co chodzi. A pani jakoś sobie radziła, bo nie była woda.
O,
Jak to wyglądało?
w ciągu tygodnia sobie zrobiłam sobie.
Tygodnia. Nie było ani supermarketów, nie było za pani czasów, takich dużych sklepów.
Nie, nie było, były małe sklepiki i jakoś sobie człowiek radził.
A sklepiki do której były? Na przykład w sobotę, do której czynne były? Około. Do południa czy cały dzień?
Do trzynastej, czternastej.
I ludzie dali zrobić, a teraz no do dwudziestej w sobotę i tam do dwudziestej którejś.
A ja nie.
A nie wiem, kina, teatry, wszystko powinniśmy zamknąć w niedzielę?
Nie.
Czy, czy handel to co inne?
Kino powinno
Niedziele handlowe czy powinny być?
Nie.
Dlaczego?
No, no każdy chce odpocząć.
Czy ci, co pracują w sklepach, powinni odpocząć?
Tak, tak.
Czyli na przykład jak ma ktoś rodzinę, dzieci, powinni się tym zająć.
O tak, no.
No bo teraz nie mają kiedy odpoczywać, tak?
Czy, no nie, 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 nie.
Jak by...
Te, teraz no to tak wszystko, wszystko jest tak, tego ni, ni dzieci przypilnowane, wszystko samopas.
No dobra, ale oni też mówią, ci co pracują, że, że kiedy mają zakupy robić. Tak sobie w niedzielę by zrobili, jak ktoś pracuje cały tydzień.
No ale no to przecież dwadzieścia cztery godziny na dobę nie, nie pracują przecież, nie.
No, no właśnie. Jak ktoś chce, to zrobi, tak?
Tak, tak, tak.
Kolejny temat, ko komunie, ile w kopertę się powinno dawać? Bo już podają tu po pięć tysięcy, jakieś laptopy, kłady, czy nie przesadzają?
Przesadzają.
Jak to powinno wyglądać? Jak wyglądał za pani czas?
Ile, ile kto uważa? No, no bo tak jednego...
No dobra, ale powiedzmy ktoś, kogoś stać, to też powinien dać dużo tysięcy według pani, na przykład jakoś stać?
Nie, to, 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 to już wie pan co jest, jest takie dzieci rozpieszczanie za bardzo.
Czy nie, właśnie, czy, czy, czy nie za bardzo rozp- będą rozpieszczone te dzieci?
Tak, tak, bo wszystko im się należy, wszystko im wolno i już.
No bo jak teraz dostaną powiedzmy ten skuter, czy to później na wesele co trzeba im dać, czy, czy tam...
Nie wiem, mieszkania kupywać <laughs> za granicą gdzieś.
No bo za pani czasu pewnie jakieś rowery dawało się, takie jakieś łańcuszki, coś takiego, tak?
Tak, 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 no, no, no i tak.
I się człowiek cieszył chyba, tak?
A te teraz, no to jak to mówią, że nie wiem ile by dało dziecku, to i tak nie jest zadowolony.
Tak, gdzie tak dostało, to wiadomo, apetyt rośnie, tak?
Bo tak, <laughs> to tak, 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 tylko tyle, że
Miarę jedzenia. Eee, coś miałem zapytać, jak się pani żyje na tej emeryturze?
dobrze.
Wystarczy na wszystko?
Nie za bardzo, ale, ale
Dobra, mamy, mamy ten temat, bo widzę pani bardzo pozytywna. Ja, czy jest pani szczęśliwa ze swojego życia?
tak.
Dlaczego? Dobra, ja mogę pytanie? O niedzielę, handlo, o niedzielę handlowe pytam. Czy powinny być niedziele handlowe? Do internetu nagrywam. Czy powinny, czy powinny być niedziele handlowe?
Proszę?
Czy powinniśmy robić zakupy w niedzielę?
Nie powinny być.
Dlaczego?
<laughs> Dlatego, panie, jest po to zrobione, żeby ustawa, żeby w niedzielę nie pracować, nie?
Bo młodzi mówią, kiedy mają pracować, że chcą więcej zarobić, w niedzielę sobie jeszcze dorabiali.
To zależy kto jak chce, chce, chce pracować, jak pracuje, no nie, prze, nikt nikomu nie, nie przeszkadza, no.
A, dobra. Jak, nie no, jakby były zamknięte supermarkety, to jak? To nie, jakby pozamykali supermarkety, handle, wszystkie, to jak? Handel.
Co? Panie, ja byłem w Europie i no, tak, tak, tak to wygląda, że w sobotę, po piątek po południu i w niedzielę, w sobotę, panie, nic nie kupi i w niedzielę nic nie kupi, no.
Tak, jak to wygląda w niedzielę na przykład? Zamknięte. Bo jak ktoś chce zrobić, bo jeszcze mają taki argument, że kiedy mają zrobić młodzi zakupy, jak pracują cały tydzień. Ale, ale,
Cały tydzień. Panie, jak chcieć zakupy zrobić, to po południu jest, tego podjeżdża się do supermarketu, koszyk się ładuje i...
ale, no tak. No bo przecież sklepy są do dwudziestej drugiej nawet, tak? Do dwudziestej trzeciej.
Proszę, tak, no, no oczywiście, no.
Kolejny temat, komunie, bo ile w tą kopertę, bo po kilka, po kilka tysięcy dają, czy przesadzają, czy nie zepsują tych dzieci.
A tego to, panie, to ja, ja, ja tego to, to, to w tym się nie orientuję i panu nic nie powiem.
Jak się żyje na emeryturze? Pan już na emeryturze? Na emeryturze pan już jest?
Proszę?
Jak się żyje panu finansowo? Wystarcza chyba tam jest.
No nie mamy tych pieniędzy, ale no cóż zrobić, no obietnice muszą być spełnione, bo, bo ludzie by dopiero, wie pan, to póź, może to wszystko później jakoś to się unormuje.
No tak, to już... Nie.
Oszczędzamy na wszystkim, proszę pana.
Na wszystkim czy się da?
No tak.
Stać na jakieś czasy, nie wiem, rehabilitację, coś takiego, jakieś sanatoria.
Y, No, ja chętnie bym, y, ak- aktywna jestem, chętnie bym dziś, ale no, ale po prostu trzeba patrzeć na ceny, o tak.
To znaczy, tak?
I wiele koleżanek innych moich też, patrzymy na ceny.
No bo tu większość ma poniżej dwóch nawet, jak tu nagrywam. No to skąd, skąd gdzie? Na wczasach, czy wczasy trzy cztery tysiące.
E, No właśnie, o czym tu...
No to niezależna telewizja. Czy wystarcza na wszystko emerytom? Pytam.
E, No tak trzeba po prostu.
Bo pani nie widać. Tą stronę, bo nie widać pani.